Jeśli trafiłeś na ten materiał, prawdopodobnie posiadasz smartfona lub szykujesz się do jego wymiany. Natomiast jestem prawie pewny, że istnieją skróty i funkcje, o których nie miałeś nawet pojęcia. W dzisiejszym materiale z cyklu Wyjaśniamy technologię postaram się rozwiać wątpliwości z kategorii smartfonowych skrótów i pojęć. Korzystając z telefonu, zawsze na pierwszym miejscu jest wyświetlacz, ponieważ widzi się go podczas używania tego właśnie urządzenia. Jest to jednocześnie prawdziwa skarbnica skrótów i technologii. Przekątna wyrażana w calach to odcinek łączący dwa przeciwległe kąty wyświetlacza i w ten sposób określana jest wielkość ekranów w telefonach, laptopach, monitorach czy telewizorach. Przekątna ma duży wpływ na rozmiar smartfona, natomiast dwa urządzenia z 6,5-calowymi ekranami mogą różnić się od siebie za sprawą ramki dookoła wyświetlacza. Tym sposobem flagowe urządzenie z większym ekranem może być mniejsze od niskopółkowego urządzenia z mniejszą przekątną. Obecnie wielkość ekranów się mocno ujednoliciła, przez co większość smartfonów na Androidzie ma około 6,5 cala, a najmniejszy iPhone charakteryzuje się przekątną 5,4 cala. Drugim bardzo istotnym elementem specyfikacji wyświetlaczy jest rozdzielczość. Oznacza to ilość pikseli, a więc pojedynczych punktów w matrycy, które wyświetlają treści, od menu głównego przez aplikacje, kończąc na zdjęciach i filmach. Im pikseli jest więcej, tym obraz będzie ostrzejszy. W najnowszych smartfonach w zależności od półki cenowej spotkać się można z nazwami takimi jak HD+, Full HD+ czy QHD+. Ekrany w obecnych telefonach zwykle są dłuższe niż w telewizorach, zatem plus w pojęciach oznacza dodatkowe piksele wykraczające poza telewizorowe czy monitorowe standardy. Trzymając smartfona pionowo, HD Plus daje 720 pikseli szerokości, Full HD Plus to już 1080, a QHD to 1440 pikseli. Pierwsza wartość na przeciętnych rozmiarów w ekranie smartfona daje słabą ostrość i jest spotykana w najtańszych konstrukcjach. Full HD Plus to typowa rozdzielczość ze średniej półki cenowej i powinna być wystarczająca dla większości użytkowników. Quad HD i wyższe rozdzielczości zarezerwowane są dla najdroższych smartfonów. W mojej ocenie przy codziennym korzystaniu ze smartfona różnica między FHD a QHD jest praktycznie niezauważalna dla ludzkiego oka. Mimo że mój smartfon obsługuje 1440p, osobiście praktycznie od samego początku używam go na 1080p, głównie dla dłuższej pracy na ładowaniu. Jeśli chodzi o technologię ekranu, to we współczesnych smartfonach wykorzystywane są dwie: LCD i OLED. W przeszłości były pojedyncze smartfony wyposażone w dodatkowy wyświetlacz e-ink. Natomiast powstały bardziej jako ciekawostka niż potrzeba konsumentów. W efekcie twory takie jak Yotaphone pewnie już mało kto kojarzy. Tańsze smartfony wyposażone są w ekrany LCD, często w lepszej technologii IPS. Bardziej zaawansowanym typem matrycy jest OLED i jego pochodne takie jak AMOLED czy Super AMOLED. Tego typu matryce zaczynają się pojawiać w smartfonach za około 1000 zł i charakteryzują się lepszymi niż LCD kolorami i głęboką czernią.
Jeśli macie możliwość wyboru między wyświetlaczem ciekłokrystalicznym a OLED-em, dla jakości obrazu zawsze lepiej wybrać ten drugi. OLEDy, jako bardziej zaawansowana technologia, umożliwiły powstawanie składanych smartfonów. Mały protip dla użytkowników OLEDów: jeśli jest taka możliwość, korzystajcie z ciemnych motywów i tapet. Będą one wyglądały zjawiskowo i oszczędzą Wam trochę energii, bo w OLEDach czerń wyłącza piksele. Częstotliwość odświeżania w telefonach wynosząca zwykle 60, 90 i 120 Hz oznacza zdolność ekranu do wyświetlania danej ilości klatek na sekundę. Przewijając na przykład listę z aplikacjami, ekran 60 Hz odświeża obraz 60 razy na sekundę, a 120 Hz 120 razy. Różnica w szybkości reakcji tych matryc jest dwukrotna i podczas używania smartfona z wyższą wartością odświeżania faktycznie czuć większą płynność. Warto pamiętać, że wyświetlanie większej ilości klatek wpływa na zużycie energii. Jeśli oczekujesz jak najdłuższego czasu działania, warto jest obniżyć częstotliwość odświeżania na tą najniższą, czyli prawdopodobnie będzie to 60 Hz. Niektórzy producenci podają także częstotliwość próbkowania dotykowego. Te tajemnicze pojęcie wyrażane również w hercach oznacza, jak często warstwa dotykowa rejestruje palec na ekranie. Dobrą praktyką producentów jest oferowanie przynajmniej dwukrotnie większej częstotliwości próbkowania niż odświeżania, przez co ekran wyświetla najbardziej aktualne działanie użytkownika, co wpływa pozytywnie na wrażenia szybkości urządzenia. Niektórzy producenci, szczególnie dla flagowych urządzeń, podają jasność maksymalną wyrażaną w nitach. Im nitów jest więcej, tym jasność jest wyższa i widoczność w słońcu lepsza. Przy wartościach powyżej 1000 często prezentowane są one z gwiazdką i są dostępne jedynie na automatycznym trybie. Użytkownik ręcznie nie ustawi maksymalnej jasności. Jest to spowodowane szybkim zużywaniem energii i nagrzewaniem się smartfona. Od około 2000 zł zaczynają się telefony z wyświetlaczem 2,5D, w których boczne krawędzie wygięte są do tyłu. Wygląda to bardzo ładnie i zjawiskowo, bo potęguje efekt bezramkowości, natomiast użytkownikowi nie przynosi to praktycznie korzyści i ogranicza wybór ochrony ekranu do miękkiej folii lub trudnego w montażu zagiętego szkła z utwardzanym klejem. Do konsumpcji treści poza dobrym ekranem przyda się także głośnik. Specyfikacje urządzeń ograniczają się do informacji, czy smartfon ma jeden czy dwa głośniki. Stereo zapewnia namiastkę przestrzennego dźwięku oraz zwykle zagra głośniej i lepiej. No i dwa głośniki trudniej przypadkowo zasłonić niż głośnik mono, więc jest to po prostu bardzo praktyczne rozwiązanie. Przygotowując materiał o najlepszym smartfonie do tysiaka, który znajdziecie prawdopodobnie gdzieś tutaj, zdziwiłem się, że praktycznie wszystkie smartfony z przedziału 500-1000 zł wyposażone są w ośmiordzeniowy procesor.
Co więcej, niedawno zaprezentowany topowy procesor Qualcomma Snapdragon 8 generacji drugiej, w który wyposażone będą smartfony za kilka tysięcy złotych, również ma 8 rdzeni. Jedynym sposobem, aby dowiedzieć się o wydajności urządzenia, jest szukanie testów syntetycznych zwanych benchmarkami. Jednak to nie zawsze odzwierciedla szybkość działania systemu. Skupiłbym się więc przede wszystkim na czytaniu opinii testerów i użytkowników na temat modelu, którego kupno rozważamy. W miarę uniwersalnym wyznacznikiem wydajności oraz szybkości działania smartfona jest ilość pamięci RAM, bo żaden producent nie wyposaży smartfona w stary procesor i 8 czy 12 GB pamięci operacyjnej. Jest to pamięć szybkiego dostępu, z której korzysta właśnie procesor. Im jest jej więcej, tym telefon sprawniej przełączy się między aplikacjami i będzie działał płynniej. Przy obecnych wymaganiach systemu, aplikacji i gier 4 GB jest optymalną, dość przystępną opcją. 6 czy 8 da natomiast zapas na najbliższą, a może nawet nieco dalszą przyszłość. Pamięć wewnętrzna z kolei jest chyba najłatwiejszym pojęciem. Oznacza pojemność smartfona zwykle w gigabajtach. Tańsze modele będą miały 16 lub 32 GB, a wartość maksymalna we flagowych smartfonach zamyka się często na wartości 512. Wybierając wariant pamięci, warto mieć na uwadze, że kupując smartfon z pamięcią powiedzmy 128 GB, użytkownik realnie przez np. system operacyjny otrzyma nieco mniej. W przypadku mojego OnePlusa 8 Pro ze 128 GB na wykorzystanie zostało około 110. Opcją na stosunkowo tanie powiększenie miejsca na pliki jest zainwestowanie w kartę microSD. Jest to jednak luksus zarezerwowany paradoksalnie głównie dla tanich smartfonów. W droższych modelach producenci przez oszczędność miejsca, obawy o wydajność i potencjalny zarobek na sprzedawaniu pojemniejszych wersji telefonów zrezygnowali z czytnika kart pamięci. Jeśli Twój smartfon obsługuje karty i planujesz taką kupić, dla sprawnego działania systemu warto wybrać jak najszybszą kartę. Trochę się rozgadałem, a jestem dopiero w połowie pojęć, które chciałbym poruszyć, dlatego w tym miejscu postawię kropkę i zakończę pierwszą część. W następnej na pewno omówię aparaty, akumulatory i ich ładowanie, czy łączność komórkową. Będzie też szczegółowo o wodoszczelności, module łączności Bluetooth i być może o dodatkowych chipach przetwarzania. Jeśli masz propozycje, jakie skróty, cechy czy funkcje wytłumaczyć, koniecznie daj znać w komentarzu. Na koniec zachęcę do odwiedzenia naszej strony android.com.pl i zaproszę do obserwowania naszych mediów społecznościowych, w tym na przykład TikToka. Tymczasem ja się z Wami żegnam, do następnego, cześć!